Dawni wojownicy.
At the end of the first century AD, the soldier Tiberius Claudius Vitalis crossed the river Danube and reached the end of the world.
Pod koniec pierwszego wieku naszej ery legionista Tyberiusz Claudius Vitalis przekroczył Dunaj i dotarł na kraniec świata.
Trained to obey, he went.
Nauczono go bezgranicznego posłuszeństwa.
In the war to come, victory would hang upon such discipline.
W nadchodzącej wojnie dyscyplina była najskuteczniejszą bronią najwspanialszej armii w dziejach.
The greatest weapon of the greatest army the world had yet seen.
Legiony Rzymu.
At the height of its power, Rome, the greatest nation in the world, was paying tribute to barbarians.
U szczytu potęgi Rzym, największe imperium świata, musiał płacić daninę barbarzyńcom.
From their mountain strongholds north of the river Danube, the Dacians gnawed at the empire.
Gnębili go Dakowie ze swoich górskich fortec na północ od Dunaju.
Two Roman armies tried to crush them.
Zdołali już rozbić dwie rzymskie armie.
Both were crushed.
Unicestwili cały legion.
An entire legion simply vanished. Rome tried to buy peace, but the Dacians broke the bargain.
Rzym próbował kupić sobie spokój, ale Dakowie łamali umowy.
Now the new emperor Trajan took up the sword and called up his legions.
Nowy cesarz Trajan zmobilizował w końcu legiony. 100 tysięcy ludzi, 1/3 rzymskiej armii.
100,000 men, 1/3 of the Roman army.
One of the legionaries who followed him to war was a 30-year-old veteran, Tiberius Claudius Vitalis.
Jednym z legionistów był 31-letni weteran Tyberiusz Klaudiusz Vitalis.
As a boy of 17 from Rome, Tiberius swore an oath to the emperor.
Pochodził z Rzymu. Jako 17-latek złożył przysięgę cesarzowi.
Ever since, his home had been the army.
Od tej pory jego rodziną była armia.
He had already given his youth to his country.
Młodość oddał cesarstwu.
A dozen more years of service of the 25 he had promised loomed before him.
Służba trwała 25 lat. Tyberiuszowi zostało jeszcze ponad 10.
When he signed on, life in the army had beguiled him with status and adventure, and regular pay.
Kiedy się zaciągał, armia kusiła go statusem, przygodą i regularnym żołdem.
Now he was tempted by survival.
Teraz chciał tylko przetrwać.
Of every two legionaries he marched with, one would not live out his term.
Końca służby doczekiwał tylko jeden na dwóch legionistów.
Somewhere within its empire, in trouble spots from Britannia to Judea, Rome was forever at war.
Od Brytanii po Judeę Rzym wciąż gdzieś walczył.
In the beginning, conquests had been made by part-time soldiers.
Początkowo podbojów dokonywała armia z poboru.
By the time of Christ, the Pax Romana, the Roman peace, rested on the swords of the legions, an army of professionals.
W czasach Chrystusa Pax Romana, czyli pokój rzymski, opierał się już na mieczach zawodowców.
From a village of mud huts on an Italian hillside, Rome itself had become the greatest city in the world.
Rzym zaczynał jako skromna osada w górach Italii. Teraz był największym miastem świata.
A capital of 1 million people, ruling an empire of 60 million.
Miał milion mieszkańców, rządził 60 milionami poddanych.
This was the world through Roman eyes, a civilized land surrounded by barbarians who never ceased to bay and scratch at its borders.
Tak wyglądał świat według Rzymian. Wyspa cywilizacji otoczona przez barbarzyńców, którzy wciąż kołaczą do jej bram.
Tiberius was stationed on the frontier where the barbarians barked loudest.
Tyberiusz stacjonował tam, gdzie barbarzyńcy byli najbardziej zuchwali.
Legion V Macedonia took its name from the place it was founded, but now his troop was based below the river Danube, the border between Roman civilization and the Dacian wilderness.
Legion V Macedoński wziął nazwę od miejsca sformowania, ale teraz stał nad Dunajem, na granicy między cywilizowanym Rzymem a dziką Dacją.
It was to put down such uprisings that men like Tiberius were trained.
Ludzi pokroju Tyberiusza szkolono do takiego życia.
A Jew who observed legionaries in Judea discovered the key to their success.
Pewien Żyd, który obserwował legiony w Judei, odkrył tajemnicę ich sukcesu.
They do not wait for war to begin before handling their arms, nor do they sit idle in peacetime.
Nie czekają na wojnę, by chwycić za broń. Nie gnuśnieją w czasie pokoju.
But as if born ready armed, they never have a break from training.
Jakby urodzeni z bronią nigdy nie przerywają szkolenia.
It would not be far from the truth to call their drills bloodless battles, their battles bloody drills.
Bez żadnej przesady można powiedzieć, że ich ćwiczenia to bezkrwawe bitwy, a ich bitwy to krwawe ćwiczenia.
That is why they stand so easily the strain of battle.
Dlatego znoszą wszelkie przeciwności.
No indiscipline dislodges them from their formation.
Dzięki dyscyplinie utrzymują szyk.
No panic incapacitates them.
Obca im panika i zmęczenie.
No toil wears them down.
Zwycięstwo nad gorzej przygotowanym wrogiem jest pewne.
So victory over men not so trained follows as a matter of course.
When young Tiberius enlisted, he spent 6 months drilling twice a day.
Po zaciągnięciu się młody Tyberiusz przez pół roku ćwiczył 2 razy dziennie.
Mock battles with wicker shields and wooden swords, twice as heavy as his real weapons, and wielded just as harshly.
Były to zajęcia z wiklinowymi tarczami i drewnianymi mieczami, 2 razy cięższymi od prawdziwych i równie niebezpiecznymi.
13 years later, he still drilled daily and ran 3 miles.
13 lat później wciąż ćwiczył. Codziennie biegał po 20 kilometrów.
3 times a month, he slogged through a route march, a 20-mile trek in full armor and equipment, no matter what the weather.
3 razy w miesiącu uczestniczył w forsownym marszu. 35 kilometrów w pełnym oporządzeniu, bez względu na pogodę.
The legionary earned his nickname of Mule.
Nie bez kozery legionistów zwano mułami.
When Tiberius set out to meet the Dacians, he was weighed down with weapons and armor, but also axe, pick, saw, cookpot, 3 days' rations of grain, 70 pounds in all.
Ruszając na Daków, Tyberiusz niósł broń i zbroję, a poza tym topór, oskard, piłę, kociołek i trzydniową rację ziarna. W sumie 35 kilogramów.
His legion was accompanied by all the professions a soldier might need: blacksmiths and bookkeepers, veterinarians and doctors.
Jego legionowi towarzyszyła rzesza specjalistów, kowale, kanceliści, weterynarze i lekarze.
Directed by their engineers and architects, the legionaries began the war against the Dacians by building.
Pod kierunkiem saperów i architektów żołnierze rozpoczęli wojnę z Dakami od budowania.
Taking up the tools of stonemasons and carpenters, they erected a chain of forts to guard their line of supply against Dacian raids.
Wcielając się w kamieniarzy i cieśli, wznieśli łańcuch fortów, które miały strzec linii zaopatrzeniowych.
Behind these walls, men like Tiberius, city-bred, immersed themselves in the comforts of Rome.
W tych murach Tyberiusz i jego koledzy cieszyli się zdobyczami rzymskiej cywilizacji.
They were encouraged by their officers in martial pastimes.
W czasie wolnym oficerowie zachęcali ich do ćwiczeń.
Yet they indulged the vices of all soldiers: drink and dice and other diversions.
Legioniści, jak wszyscy żołnierze w każdych czasach, woleli jednak inne rozrywki.
Marriage was forbidden, but in practice, legionaries found wives or mistresses among the locals.
Małżeństwa były zakazane, ale w praktyce legioniści brali sobie miejscowe kobiety za żony lub kochanki.
Along the road down which the men just came, letters went back, mundane and melancholy,
Pisali listy przesycone melancholią i codziennymi troskami.
Send
and melancholy.
beans, chickens, 100 apples if you can find nice ones, 100 or 200 eggs if they are for sale at a fair price, fish sauce, olives.
Przyślij fasole, kurczaki i ze 100 jabłek, jeśli znajdziesz ładne. Poza tym ze 200 jaj za rozsądną cenę, sos rybny i oliwki.
Cratius to Veldaeus, his brother and old messmate.
Kratiusz do Waldejusza, brata i kamrata.
Very many greetings, and I ask you, brother Veldaeus, I am surprised that you have written nothing back to me for such a long time, whether you've heard anything from our elders.
Pozdrawiam cię serdecznie i pytam, dlaczego od tak dawna do mnie nie piszesz. Wiesz coś o rodzicach?
Best wishes to our sister.
Pozdrowienia dla naszej siostry.
Solemnis to Paris, his brother.
Solemnis do Parysa, brata.
Very many greetings.
Pozdrawiam.
I want you to know that I'm in very good health, as I hope you are in too.
Wiedz, że jestem zdrowy. Mam nadzieję, że ty też.
You neglectful man, you have sent me not even one letter.
Nie wysłałeś do mnie ani jednego listu.
I have sent you socks, 2 pairs of sandals, and 2 pairs of underpants.
Ja przesłałem ci skarpety, dwie pary sandałów i dwa komplety bielizny.
As a dozen legions gathered across the Danube, the Dacians withdrew to the mountain fortresses that ringed their capital.
Kiedy legiony stanęły nad granicą, Dakowie wycofali się do swoich górskich twierdz wokół stolicy.
The legions prepared to follow.
Rzymianie ruszyli za nimi.
Trajan summoned his officers for a final council of war.
Trajan zwołał naradę wojenną.
The men sacrificed an ox, a sheep, and a pig to the gods.
Złożyli ofiary bogom, wołu, owce i świnie.
Priests read the entrails for omens.
Kapłani szukali znaków we wnętrznościach zwierząt.
The Romans crossed the Danube in two great columns, one led by the emperor himself.
Rzymianie przeszli Dunaj w dwóch kolumnach. Jedną dowodził sam cesarz.
Like his men, Trajan too sought glory in battle.
Trajan, podobnie jak jego żołnierze, marzył o chwale zwycięzcy.
The legionaries hacked their way through the first enemy they met, a forest ill-suited for travel, much less for the Roman way of fighting.
Legioniści walczyli z pierwszym wrogiem, lasem, który utrudniał marsz, a co dopiero rozwinięcie szyku.
At dusk, they became builders again.
O zmierzchu znowu zaczęli budować.
As the Dacian spies watched, the legionaries fortified the ground they would sleep on.
Obserwowani przez dackich szpiegów fortyfikowali obóz.
Whenever they invade hostile territory, they rigidly refuse to do battle until they have fortified their camp.
Na wrogim terytorium nie przystępują do bitwy, dopóki nie wzniosą umocnionego obozu.
This they do not construct haphazardly.
Nie spieszą się.
If the ground is uneven, it is thoroughly leveled.
Jeśli teren jest nierówny, wyrównują go i wyznaczają prostokąt.
Then the site is marked out as a rectangle. In the gaps between the towers, they mount spear throwers, catapults, stone throwers, and every type of ordnance, all ready to be discharged.
Między wieżami ustawiają machiny miotające strzały i kamienie, katapulty i inną broń w każdej chwili gotową do strzału.
The fortifications completed, the men go to their quarters unit by unit in a quiet and orderly fashion.
Po zakończeniu prac z zachowaniem porządku udają się do swoich kwater.
Nothing whatever is done without orders.
Nic nie dzieje się bez rozkazu. Wszystkie obowiązki wykonują z uwagą i dyscypliną.
All other duties are carried out with attention to discipline and security. Wood, food and water, as required, being brought in by the units detailing.
Za zapasy drewna, wody i żywności odpowiadają wyznaczone oddziały.
At the far end of a long day, the 8 men in Tiberius's squad pitched their tent and prepared a Spartan meal.
Po wyczerpującym dniu 8 ludzi z drużyny Tyberiusza rozstawiało namiot i szykowało spartański posiłek.
If they were resourceful, they supplemented this with whatever they could catch.
Jeśli byli zaradni, mogli go wzbogacić o jakąś zdobycz.
Then most bedded down.
Potem kładli się spać poza wartownikami.
The unfortunate few took up their watch, and woe to him who fell asleep.
Biada temu, kto zasnął na służbie.
If he were lucky, he would simply be whipped by an officer.
Przy odrobinie szczęścia czekała go tylko chłosta.
If not, he would be stoned to death by his comrades.
Jeśli miał pecha, mógł zostać ukamienowany przez kolegów.
After many days of slow progress, the two long Roman columns, stretched out for 20 miles, met at Tibiscum.
Po wielu dniach dwie rzymskie kolumny stanęły pod Tibiscum.
Trajan sent his cavalry ahead to find the enemy and flush out ambushes.
Trajan wysłał jazdę, by znalazła wroga i odkryła ewentualne zasadzki.
These horsemen, like the other auxiliaries, the archers and slingers, were recruited from conquered tribes.
Kawalerzyści, podobnie jak inne oddziały pomocnicze, łucznicy i procarze, rekrutowali się z podbitych plemion.
Only citizens of Rome could serve in a Roman legion.
W legionach mogli służyć tylko obywatele Rzymu.
But the prize of citizenship could be won by the foreign-born upon their discharge, if not sooner, for bravery.
Obcokrajowiec mógł zdobyć obywatelstwo po odbyciu całej służby lub wcześniej, za wyjątkową odwagę.
Near the pass of Tapae, the gateway to Dacia, Trajan's horsemen found the entire Dacian army drawn up.
Na przełęczy Tape w bramie do Dacji zwiadowcy dostrzegli armię wroga.
The emperor gave the order for battle.
Cesarz wydał rozkaz do bitwy.
After weeks of cutting trees and building forts, the legionaries relished the chance to fight.
Po tygodniach karczowania drzew i budowania obozów, legioniści z ochotą ruszyli do walki.
Tiberius went into combat better armored than any soldier of his day.
Tyberiusz szedł w bój wyposażony lepiej niż jakikolwiek inny ówczesny żołnierz.
The mail worn by his predecessors had been replaced by the lorica segmentata, a breastplate of metal sheets connected by hooks and straps and conforming to his joints.
Dawną zbroję zastąpiła nowa lorica segmentata, elastyczny pancerz z metalowych elementów połączonych haczykami i skórzanymi paskami.
When he moved, so did his armor, unless rusted by rain.
Nie ograniczał swobody ruchów, chyba że zardzewiał.
His iron helmet protected his face and neck without obscuring his vision.
Żelazny hełm chronił twarz i kark, nie utrudniając widoczności.
Tiberius took his position on the battlefield.
Tyberiusz zajął stanowisko na polu bitwy.
His unit of 8 formed a squad.
Jego drużyna liczyła 8 ludzi.
10 such squads formed a century, commanded by a centurion.
10 drużyn dawało centurię pod dowództwem centuriona.
6 centuries formed a cohort, and 10 cohorts formed a legion.
6 centurii tworzyło kohortę, a 10 kohort legion.
No such discipline prevailed opposite Tiberius.
Wróg nie był tak zdyscyplinowany.
The Dacians wielded long scythes and made room to use them.
Dakowie wymachiwali bojowymi kosami.
Within their horde, each man would fight alone, even to the death.
Każdy wojownik walczył sam, na śmierć i życie.
Tiberius might fight heroically, but not singly.
Tyberiusz też walczył mężnie, ale nie samodzielnie.
He was part of a machine.
Był trybikiem w maszynie.
To the 7 men beside him, he was friend and comrade.
Dla 7 pozostałych członków drużyny był przyjacielem i bratem.
To the Emperor Trajan, this squad was like one creature, trained to obey, without delay, without question.
Cesarz Trajan uważał taką drużynę za żywą istotę, posłusznie wykonującą jego rozkazy.
So complete is their submission to their superiors that in the field the whole army is a single body, so knit together are their ranks.
Dyscyplina jest tak wielka, że w bitwie armia działa jak jeden żywy organizm. Żołnierze są braćmi.
As the Dacians brandished their weapons and hurled their jeers, Tiberius and his comrades silently advanced.
Kiedy Dakowie wymachiwali bronią i rzucali włóczniami, Tyberiusz i jego towarzysze nacierali w milczeniu.
He flung his pilum, his javelin, at the enemy.
Potem sięgnęli po pila, oszczepy z grotami na długim żeleźcu, które zginało się po trafieniu w cel.
The neck was long and thin, so that wherever it struck, in wood or in bone, it buckled so no Dacian could fling it back.
Wróg nie mógł ich odrzucić.
Then, wielding his gladius, a short sword with a wide blade, Tiberius met his foe.
Na koniec chwycili za gladiusy, krótkie, szerokie miecze i uderzyli na wroga.
Slashing and thrusting, both sides fought until they could fight no more.
Bitwa trwała aż do wyczerpania obu stron. Potem odpoczywano, by po jakimś czasie znowu walczyć.
Then, by agreement, they rested. Again they came to blows.
W końcu Dakowie rzucili się do ucieczki.
So it went until the Dacians turned and fled into the forest, an obstacle that broke up the Roman formations and the pursuit.
Gęsty las utrudniał Rzymianom pościg.
The legionaries had won the battle, but not the campaign.
Legioniści wygrali bitwę, ale nie wojnę.
They had failed to take the Dacian capital.
Nie zajęli dackiej stolicy.
With winter approaching, Trajan marched his army back to winter quarters below the Danube.
Zbliżała się zima. Trajan wycofał armię za Dunaj.
En route, Tiberius and his comrades sold their prisoners to the slave traders who followed the army.
Po drodze Tyberiusz i jego koledzy sprzedali jeńców handlarzom niewolników.
In the spring of 102 AD, Trajan again crossed the Danube.
Wiosną 102 roku Trajan uderzył ponownie.
This time, he sent one column far to the north to attack the enemy capital from behind.
Tym razem wysłał jedną kolumnę na północ, by zaatakowała wrogą stolicę od tyłu.
To attack the enemy capital from behind.
Zaatakowała wrogą stolicę od tyłu.
Abandoning the field, the Dacians retreated into their strongholds, whose strength would now be tested by a Roman siege.
Dakowie ukryli się w twierdzach. Rzymianie rozpoczęli oblężenie.
Trajan brought up his artillery, ballista firing arrows, and catapults hurling stones, not to dent the Dacians' battlements, but to clear them.
Balisty i katapulty Trajana nie miały kruszyć murów, lecz oczyszczać je z obrońców.
Under the barrage of missiles and the hail from slingers and archers, few Dacians dared show their heads, so few saw what came next.
Pod gradem pocisków Dakowie kryli się za blankami. Niewielu zauważyło, co się zbliża.
Holding their shields overhead, the legionaries advanced toward the walls in the tortoise-like formation they called the testudo.
Trzymając tarcze nad głowami, legioniści sformowali testudo, czyli żółwia.
Within it, Tiberius was almost blind, but nearly invincible.
Niewiele widzieli, ale byli właściwie nietykalni.
To such a great extent are they perfectly protected that both javelins from above are received as if on a roof, and stones large enough to fill a wagon do not break apart the bond, but rolling down by their momentum, fall to the ground.
Tarcze chroniły ich przed oszczepami jak solidny dach. Nawet wielkie głazy nie rozrywały formacji, lecz staczały się na ziemię.
Under such onslaughts, so purposeful and so relentless, the Dacians' strongholds, and finally their capital, were taken.
Dzięki wyszkoleniu, dyscyplinie i męstwu Rzymianie zdobywali kolejne dackie twierdze. W końcu zajęli stolicę.
Their king signed a treaty of peace and just as quickly broke it.
Dacki król podpisał traktat pokojowy, po czym natychmiast go zerwał.
For this second affront, the Romans so punished the Dacians that they would not mock Rome a third time.
To była obelga. Rzymianie ukarali Daków, by już nigdy nie ważyli się ich obrażać.
Tens of thousands of prisoners were taken, and, as elsewhere in the empire, the conquerors came to settle among the conquered.
Do niewoli trafiły dziesiątki tysięcy ludzi. Podobnie jak w innych częściach imperium, zwycięzcy osiedlali się wśród pokonanych.
When in time they left, Dacia had come to be called Romania.
Kiedy odeszli, dawną Dację zaczęto zwać Romanią.
A legionary's odds of surviving 25 years of service were at best even.
Legioniści mieli niewielkie szanse, by przeżyć 25 lat służby.
But if he did survive, he would be granted a farm carved from land he had fought over.
Ci, którym się to udało, otrzymywali działkę na zdobytych terytoriach.
There he might live out his days in comfort and honor, bearing his scars to family and neighbors, and recalling his hours of peril and moments of glory.
Mogli tam żyć do końca swych dni, chwaląc się bliznami i wspominając dawną chwałę.
For their valor, the bravest of the legionaries were rewarded with armbands and medals.
Najmężniejszych odznaczano i nagradzano na przykład awansami lub przeniesieniem.
More honors lay in a higher rank or a better posting. Tiberius was among those so favored.
Jednym z nich był Tyberiusz.
He was promoted to Legion I Italica, one of the most prestigious units in the Roman army.
Trafił do Legionu Pierwszego Italskiego, najbardziej prestiżowej jednostki w rzymskiej armii.
How his life ended, by accident, disease, or the sword, is not known, only that it ended early.
Nie wiemy, czy zmarł w wypadku, przez chorobę, czy od miecza. Wiemy tylko, że miał wtedy 41 lat.
At age 41, 1 year from retirement from the service of Rome, he died.
Umarł zaledwie rok przed zasłużoną emeryturą po 24 latach służby. Wersja polska, Studio Publishing na zlecenie Amercom S.A. Tekst Marcin Skrobosz. Czytał Andrzej Leszczyński.